Ladies and gentlemen, the captain has turned on the fasten seatbelt sign.
Planes go up,
Samoloty startują i lądują,
planes go down. What planes don't do
ale nigdy
is just vanish off the face of the earth.
nie znikają z powierzchni ziemi.
We have breaking news. Malaysia Airlines confirms it has lost contact with a plane carrying 227 passengers.
Malaysia Airlines potwierdzają, że stracili kontakt z samolotem. Po prostu zniknął.
What do we tell the family members?
Co mam powiedzieć rodzinom i mediom?
What do we tell the media?
Córka zapytała, gdzie tatuś? Nadal w to nie wierzę.
I felt completely shattered.
Byłam rozbita, funkcjonowałam w pełnym wyparciu.
I lived in denial about the plane having some sort of crash.
Le monde s'arrête, quoi.
Czas się zatrzymał.
Tout d'un coup, vous dites, mais c'est pas possible, c'est un cauchemar, réveillez-moi.
Czy to jakiś koszmar? Obudźcie mnie.
What happens next is like a rip in the fabric of reality.
Fakty przestały do siebie pasować. Mnożą się kolejne teorie. Może to porwanie?
This very mysterious and very suspicious cargo.
Przewozili tajemniczy ładunek. Prywatny symulator zarekwirowała policja.
I have the real evidence there, and you can't deny that.
Mam na to dowody, gdzie szukać samolotu.
Never in history have 239 people been declared dead on the basis of mathematics alone.
Jeszcze nigdy 239 osób nie uznano za zmarłe na podstawie matematyki.
Some debris has been found.
Odnaleziono nieliczne szczątki.
Who planted there? Who brought the piece there?
Kto je tam podrzucił?
Ils se foutent de nous, ils se moquent de nous.
Mają nas za głupców. Kłamią od samego początku. To nie jest nierozwiązane morderstwo.
MH370 is not just an unsolved mass murder, it's potentially an act How is it possible for an airline to disappear out of thin air?
To potencjalny akt wojny. Jak odrzutowiec może zniknąć? Ktoś zna odpowiedź.
The question is,
Pytanie kto? Dobranoc, Malaysian.